Pan Bóg jest większy od czegokolwiek, co możemy wstawić w drugą część takiego zdania. Jest większy niż to, co jest ograniczeniami czasu i przestrzeni. Jest większy niż nasze grzechy. Jest większy niż zebrane zło z całego świata. Jest większy niż to wszystko, co jest całym Jego stworzeniem i całym wszechświatem. No bo jest Bogiem. Dzisiaj patrzymy na Jezusa jako na Króla, ale na Króla Wszechświata, Króla wszystkiego. Króla tego, co jest dla nas nie do pojęcia i nie do ogarnięcia. I to jest szersza perspektywa, która jest z jednej strony bardzo odległa od naszych codziennych spraw, a z drugiej strony ma być perspektywą chrześcijanina, który wie, Bóg jest większy. O czymkolwiek nie pomyślę, co by nie przyszło mi do głowy, jakiekolwiek problemy nie działy się w moim życiu, jakiekolwiek problemy nie działyby się w świecie, to Bóg jest większy. Na jednym z najbardziej popularnych portali informacyjnych polskich wczoraj na głównej stronie znajdowałem filmik, który tyczył nie czego innego, tylko prawidłowego składania skarpetek. Co więcej, okazuje się, że pani, która pokazywała, jak to robić, jest bardzo sławną osobą, Japonka, która była tłumaczona na język polski, która zarobiła na tym miliony, pokazując tego typu rzeczy. No bo obejrzenie tego to rzeczywiście taka, taka strata dwóch minut, no ale rzeczywiście <laughs> obejrzałem. Dowiedziałem się, że całe życie źle składałem skarpetki. Prawdopodobnie nie zmienię tego. Natomiast y, przypuszczam, że jeśli bym mojej świętej pamięci babci, jednej czy drugiej, powiedział, że y, czy ona gdzieś tam w dzieciństwie by, by, by się dowiedziała, że ileś lat później będą uczyć, jak składać skarpetki, to by się popłukała w głowę. No bez przesady. Mamy wiele tego typu rzeczy, wiele tego typu poradników, pewnie odnośnie wszystkiego. Dobrze, jeśli ktoś chce takiej pomocy, świetnie. Ale to są wszystko bardzo małe rzeczy. Z nich się składa nasza codzienność, ale to są bardzo małe sprawy. Mniej ważne, trochę bardziej ważne, tyle że przykuwającą nasz, przykuwające naszą uwagę. Mamy taki dostęp do pomocy i do porad, że w zasadzie w każdej rzeczy moglibyśmy być zupełnie bezradni i znajdziemy kogoś, kto nam poradzi, co zrobić. Rzecz w tym, że nie ma kogoś, kto by nam w stanie był poradzić tak, żeby dla każdego to działało, żeby w stanie był nam poradzić, a jak mam sensownie przeżyć życie. W tych szczegółach tak. Ale jak mam przeżyć życie, żeby ono na pewno miało sens? No to nie ma poradnika. Może, albo może jest, ale się okazuje, że jest nieodpowiedni, że jest nieadekwatny. Jeśli coś byłoby najbliższe takiemu poradnikowi, to jest Ewangelia. Ale ona nawet i w takiej formie nie jest spisana.
Skupiamy się na drobnych sprawach, bo to nam przynoszą kolejne dni. Dzisiaj, kiedy mamy uroczystość Króla Wszechświata, jesteśmy zaproszeni do tego, żeby spojrzeć na szerszy obraz i zobaczyć, a może jest coś więcej niż to, czym się zajmuję każdego kolejnego dnia. Może jest coś więcej, co nadaje sens temu, co w szczególe może wydawać się bez wielkiego znaczenia. Pewnie większość z nas kiedyś przystanęła przy jakimś mrowisku, patrząc z tej perspektywy człowieka na mrówki, które chodzą niby w nieładzie, jeśli popatrzymy parę metrów od mrowiska, ale kiedy już jest, jesteśmy blisko mrowiska, to widzimy, że tam są rządki wchodzących mrówek, wychodzących, tam jest jakiś, jakiś rytm, tam jest jakiś porządek. Gdzieś z góry jestem w stanie na to spojrzeć, a perspektywa moja wobec mrowiska to nie jest perspektywa wo- Boga wobec świata. To jest o wiele, wiele większa odległość. Jezus jest królem wszystkiego. I rzecz w tym, że kiedy spojrzę na mały wycinek, to mogę mieć wrażenie, że świat się wymknął Panu Bogu z kontroli. Że Pan ma, Pana Boga albo nie ma, albo że On jest Bogiem słabym. Bo wtedy cóż mogę zobaczyć? Jakiego króla mogę zobaczyć? Mogę zobaczyć jedyną koronę, jaka pojawiła się na głowie Jezusa w czasie Jego życia tutaj na ziemi, czyli koronę cierniową. Koronę, która jest znakiem hańby i która miała być znakiem wyśmiania. Tylko taką widać. Tej złotej korony nigdy na głowie Jezusa nie było. Ona jest w głowie niepotrzebnie pobożnych chrześcijan, którzy dokładają to na jakichś obrazach. Ale na głowie prawdziwego Jezusa nie było żadnej złotej korony i On nie potrzebuje żadnej złotej korony. Tą prawdziwą, jaką miał, to była z ciernia. I ona jest prawdziwa. I dobrze, żebyśmy ją widzieli, bo jeśli zatrzymalibyśmy się tylko na tej koronie, tylko na takim królu, to widzimy porażkę. Tylko rzecz w tym, że to jest wąski wycinek, że to jest zatrzymanie się na Wielkim Piątku, nie wiedząc, że jest Wielkanoc. Jeśli spojrzę w ten sposób, to nie widzę tego, co jest szerzej. A Jezus nie jest tylko królem. On jest królem wszystkiego. Bóg jest większy od wszystkiego, o czym mógłbym pomyśleć. I my mamy wiele przykładów, gdzie będziemy podpowiadali sobie, pomagali, zobacz, jest coś większego, bo jeszcze tego nie widzisz. Myślę, że to jest bardzo widoczne w przypadku dzieci. To jeśli byśmy mieli pyta- pytać dziesięciolatków, czy oni chcą chodzić do szkoły, czy nie i czego chcą się uczyć, to oczywiście, żeby większość z nich wybrała to, że więcej chcą się bawić, albo w ogóle nie chcą chodzić do szkoły, albo zajmować się tylko jednym przedmiotem, który lubią. Tylko ten rodzic, który widzi większy obraz, mówi, to nieważne, że już się nauczyłeś literek i trochę czytasz i potrafisz już, już policzyć najprostsze rzeczy i nawet potrafisz odczytać godzinę z zegarka i pójść kupić proste rzeczy w sklepie i wiedzieć, ile co kosztuje. Potrzeba tobie dużo więcej niż wykształcenia trzech klas szkoły podstawowej. Ty możesz w tym momencie tego nie wiedzieć.
Twój, twój ogląd widzenia, twój kąt widzenia może być mniejszy, no bo takim będzie jako dziesięciolatka. Tobie może się wydawać, lepsze dla mnie by było, gdybym mógł się dłużej pobawić. Gdybym mógł obejrzeć jeszcze jedną bajkę czy film, jeszcze chwilę posiedzieć przy komputerze. Ale rodzic już z trochę innej perspektywy zazwyczaj będzie zachęcał, mając szerszy obraz, zrób coś więcej. Rzecz w tym, że znów taka różnica widzenia między rodzicem a dzieckiem jest prawdopodobnie o wiele, wiele mniejsza niż to, co my widzimy jako ludzie i to, co widzi Pan Bóg. I my dzisiaj patrzymy na takiego Jezusa. Jezusa, który wycinkowo, nawet w naszym życiu, może być przeżywany, jakby ponosił porażkę, jakby jemu się nie udawało z moim życiem, jakby mu się nie udawało z moim domem, z moją rodziną, z moimi obowiązkami, z moim szczęściem i moim szukaniem sensu. Ale jeśli popatrzę tylko na wycinek, widzę wycinek i muszę wiedzieć, że to jest tylko to. Bóg jest większy, Jego widzenie jest szersze i On zbawia każdego z nas. Jezus jest królem. Nie dlatego, że dołożono największą koronę na Jego głowę z największą ilością złota, ale dlatego, że przyjął tę cierniową i że dzięki temu, co wycinkowo wydawało się być największą porażką w historii ludzkości i porażką samego Pana Boga, jesteśmy pewni zwycięstwa. Tego, że Bóg na pewno jest większy od absolutnie wszystkiego, co przyszłoby nam do głowy.